Zaraz Mija wyjdzie i mnie urżni mi łeb. Pan. Ta, muszę znaleźć bezpieczniki. 53 6. No dobra, zagadka. Kibel. O, o. Dobra, idę tutaj. Odważnie trzeba. Aaaa, kurwa. O ja pierdolę. Szalona lalka. Karty tarota, The Moon. Nienawidzę kurwa lalek. Przecież to jest chore, chłopie. Ona zaraz mnie po kostkach pogryzie. Chlebek. A, tam były bezpieczniki. O! Lalki były też w Resident Wiocha? Pamiętasz? Lalki? W którym momencie? Coś tam było, nie pamiętam dokładnie. Lalek akurat. Przeszedłem tą grę w sumie 5 razy, ale tą grę się za drugim razem już przebiegała, nie przechodziła, także... Dobra, mamy 6 bezpieczników. Musimy zdobyć 53 punkty. Brakuje mi 4. Tak. Dobra, bo musiałem sobie plan obmyślić, kurwa, w głowie, bo tak na chybił trafił trochę to robiłem. Dobra, wyłącz, panie, szkoda.
Szatanus. Ale wanienka, co? Warenie. O, panie. Warenie. Co teraz? Sprawdź, czy ktoś jest w mieszkaniu. No jest, na pewno, tylko tu nie ma żadnego radia, nie ma. Ktoś albo coś. A. To ta laleczka, panie, patrz, idziemy tam. Idziemy do tej laleczki cholernej. Zobaczymy, czy... Ej, tutaj. Jest cały czas. Mogę ją podpalić od razu? W ogóle kto kurwa produkuje takie laleczki? Te w ogóle laleczki oldschoolowe z lat 60., 70. były tak creepy, że ja pierdolę. Zresztą Chucky nie bez powodu był inspiracją dla Chuckiego. <laughs> Także... No ale jebnął piorun. Barbie lepsza? Chyba kurwa wolę Barbie. Gdzie zostawiłem latarkę? Idę spać. Ja nie mogę się zwracać na czat za często, bo wtedy jest szansa, że coś przeoczę. Trzeba być dobrym w konkursie na niemruganie. Ale trzeba mrugać, bo oczy się męczą. Gdzie jest moja latarka, diable? Wskaż mi jakiś znak. Laleczka ci zajebała latarkę, akurat jak mrugałeś, kurwa. Mhm. Kto tak zwija przedłużacz, kurwa?
Na pewno elektryk wysokich napięć. <laughs> Luz. Aha. I co kurwa, myślisz, że mnie przestraszysz? Leszczu? Siadam na kibel i chuj, siedzę. O. Złodziejka. Ten <laughs> najlepszy był ten mem, jak jest ten sam przedmiot, tylko że biały i czarny. Jeden się nazywa rozgałęźnik, a drugi się nazywa <laughs> złodziejka. <laughs> Oj kurwa, rasistowskie dowcipy zawsze są zajebiste. <clears throat> No, ale dobra, szukamy miejsca. Pochówku mojej głównej bohaterki. <laughs> Zaraz mi się Chucky rzuci do gardła. Patrz, jest. Aha. Ale Chuckiego już nie ma. No jasne. Ja pierdolę. Sprawdź, czy ktoś jest w mieszkaniu. Co? Babcie zarżnęli. Ale jest pewien element z produkcją dźwięków w tego typu grach, który jest zły. Te dźwięki zbyt gwałtownie się pojawiają, nie mają takiego realistycznego elementu. I ja bym to trochę inaczej rozwiązał. Nie wiem, czy to jest na tyle duży koszt, żeby dodać tej wartości produkcyjnej, ale można byłoby to rozwiązać trochę lepiej. Ciężko mi to wytłumaczyć, kurczę. Musiałem pomyśleć dokładnie.
Ej. No jak gdzie? Pod wycieraczką. Nice. Panie. O Jezus, wchodzimy do innego mieszkania teraz. Chucky zarżnął starą babę. Kobieto, ja rozumiem, że pająki czasami są pożyteczne, ale nie przesadzaj. Nie próbuję tego czytać nawet. O Jezus! Takie portrety mi się zawsze w grach podobają, w tych horrorach. Są klimatyczne. W Mortuary Assistant też ten portret tej babki, co zawsze widzisz, jak w drzwi patrzysz. W korytarz jest zajebisty. Creepy jak chuj. No nie mów, że ja tam mam iść, ty. Nie chuja. Idę najpierw tam. What the fuck. Ja bym proponował się wyprowadzić stąd już. Tu coś jest, patrz. Pianino. Będziemy musieli zagrać na pianinku coś? Dobra, tutaj kluczyk ewentualnie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha, ktoś się uczył ten najbardziej podstawowych form melodii. To jest jak te tiktokerskie utwory muzyczne. 3, 2, 4, 5, 6. Laleczka się uczyła. O kurwa. O, stara baba. Fajny portret, podoba mi się. Kurczę, tapeta odeszła od ściany. Tapeta odeszła od ściany, mi się od razu przypomina kabaret, który się nazywał chyba Na budowie, czy coś takiego. Para nienormalnych. Nie pamiętam, czy Para nienormalnych. Młotek i gwoździu. Słuchaliście tego? Młotka i gwoździa?
Jak zaczynają plotkować. Gwoździe mówi do młotka. Słyszałeś, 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 co się stało? Słyszałeś, co się stało? Tapeta. Co z tapetą? Odeszła od ściany. <laughs> Oj, to było dobre. <clears throat> Ty. Następna karta tarota. The Sun. Mamy już Moon i The Sun. I co teraz? O ja. Diabły. Czy to wszystko? Wydaje się, że wszystko. O, ktoś szlocha. Kurwa, duchy jakieś. O ja. Nie mogę tam spojrzeć, muszę tam iść. To jest w drugim pomieszczeniu. Kurwa. Tylko mnie teraz nie zawieź latarką. O, o. Szlocha teraz baba na obrazie. Ole ciary, ty. Teraz zobaczę, kto tam siedzi. O ja pierdolę. Nie oszukuj. <laughs> Ciareczki, dreszczyki. <laughs> Zajebiste. Tu chłopie dwa klucze, kurwa, trzeba znaleźć. To jest do Hadesu. O, ty kurwa stara jebana blać. <laughs> Oh yeah. O! O, się kurwa naładowałem teraz. Okej. Wygląda na to, że ta strona została wyrwana z pamiętnika. Moje serce nie może znieść tej straty. Tak bardzo tęsknię za córką. Kiedy zasypiam, wciąż widzę jej twarz. Boję się, że pewnego dnia obudzę się i zapomnę, jak wyglądała. Minęły lata. Chciałabym pomóc zrobić coś, aby zobaczyć ją jeszcze raz. Spojrzeć jeszcze raz na jej twarz. Może mogę coś zrobić. Ta stara książka ze strychu mojej matki po jej śmierci. Ta stara książka ze strychu mojej matki po jej śmierci. Mogę ją użyć, by znów zobaczyć moją córkę. Zawsze uważałem tę książkę za głupią, ale warto spróbować. O, będziemy wywoływać duchy. Coś czuję. Ale pamiętam, że była Ouija gdzieś w... Ouija, tak to się nazywa? Gdzieś na materiałach promocyjnych z tej gry widziałem na jakimś screenie, chyba na Steamie, jak przeglądałem. Także będzie wywoływanie duchów na bank. Coś tam było. Te kroki, kurwa. Kroki, kroki. Na strychu? Jak na strychu? Może za starą babą coś jest.
Jeszcze muszę badać. Jeszcze muszę badać mieszkanie. Nóż nie. Tu już nie. Coś może w pokoju tam, gdzie była ten diabeł. Ten szatanus cholerny. Może tam coś jest jeszcze. Może coś przeoczyłem. Klapki. To ja tam nie było drzwi żadnych? Nie. Czy jakieś szepty. O? O, o! Świeczki, patrz, świeczki znalazłem. Nice. Aha. O, jest jasno, panie. Od razu się czuję bezpieczniej. Ile mam tych świeczek? W każdym pomieszczeniu może muszę rozświetlić jedną. Co? A, to jest druga, nice. O, ja pierdolę, kurwa! <laughs> Podwójny jumpscare! Wypierdalać! <laughs> O, uwielbiam to. Jest kurwa moc. Jest moc. Się kurwa śmieję. <laughs> Dobrze, jest dopiero 22, to jeszcze nie jest godzina duchów.
Patrz, zniknęło to zdjęcie. I co teraz? I co teraz, panie? Chyba jednego... Jednej świeczki chyba gdzieś nie odłożyłem, co? No dobra, chodź, idziemy stąd. Nie za dużo tych jumpscarów. Pianino. O kurwa. Jest Chucky. Pewnie klucz ma w środku. Dawaj, Chucky, klucz. Nie, notka. 2, 4, 6. O Jezus, czekaj. Bo to na pewno będzie trzeba zagrać. Także ja sobie to tu położę. Nie zapamiętam tego tak łatwo. 2, 4, 6, 1, co? 2, 4, 6. To jest 7? A. 2, 4, 6, 7, 6, 4, 1, 3, 5, 6, 5, 3, 1. O, panie.
Wygląda na to, że ta strona została wyrwana z pamiętnika. Jest taka piosenka, którą grałem na pianinie dla mojej córki. Uwielbiała ją. Kochają ją tak bardzo, że tańczyła jak wróżka. Moja ukochana córeczko, chciałbym móc zagrać ci tę piosenkę jeszcze raz. Tylko jeden ostatni raz. O, jest klucz. Bardzo stary klucz o unikalnym kształcie. Może uda mi się go użyć do otwarcia czerwonych drzwi. Czerwonych drzwi? Które to były czerwone drzwi? To te były? Nie. A, to są czerwone drzwi, dobra. Faktycznie. Na sam kurwa dźwięk mnie przechodzi dreszcz. Jakbym miał ocenić, to kilka dreszczy były takie solidna ósema, nie? Takie solidna ósema była.